Proszę państwa, przechodzimy do wniosków formalnych. Przypominam, że ustaliliśmy, że w sprawie głosowań, w trakcie głosowań nie ma pytań. Zapraszam pana posła Jarosława Sachajko, Koło Demokracja, o zabranie głosu. Zapraszam, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, panie premierze obecny. Chciałem prosić pana premiera, aby wyszedł na mównicę i powiedział, dlaczego ambasadorowie Niemiec, Szwecji, Norwegii i Islandii nadzorują proces ustawy o statusie osoby najbliższej. To jest współczesna targowica rządu 13 grudnia. W 1793 roku w Grodnie rosyjski nadzorca też tak patrzył posłom na ręce, gdy rozbierali Polskę. Dzisiaj zamiast bagnetów mamy ideologiczny ban. Nie po to nasi przodkowie przelewali krew, żebyście dzisiaj zmieniali definicje prawne pod okiem Berlina i Oslo. Polska to nie jest protektorat Niemiec czy Norwegii. Nasze państwo ma własne prawo. Hańba wam za to, że pozwalacie na nadzór obcych ambasadorów.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Włodzimierz Skalik, Konfederacja Korona Polska.
Szanowny panie marszałku, panie premierze, Wysoka Izbo.
Bardzo proszę.
Wnoszę o odroczenie obrad, by właściwe resorty i służby dokonały sprawdzenia, czy to prawda, że ruch sieciowy do systemów KSeF przechodzi przez serwery amerykańskiej firmy Imperva, założonej przez oficera izraelskiego wywiadu, należącej do francuskiego koncernu zbrojeniowo-technologicznego Thales, działającego między innymi w sektorze wywiadowczym. Czy to prawda, że dostęp do metadanych całego obrotu gospodarczego państwa polskiego mają obce służby w ramach Cloud Act, skoro sama Francja, właściciel Impervy, we własnym systemie fakturowania wyklucza takich pośredników? Dlaczego ta infrastruktura KSeF nie znajduje się pod kontrolą państwa polskiego, tak jak jest to w innych państwach europejskich, na przykład we Francji, Hiszpanii, Rumunii, Włoszech czy nawet Albanii? Jeśli to prawda, to należy natychmiast zatrzymać system KSeF.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję. Wniosek przeciwny, pan poseł Meysztowicz. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zgłaszam wniosek przeciwny. Chciałem nawiązać do chóralnych okrzyków ostatnich precz z komuną. Dziwię się, że po stronie PiS-u niektórzy w ogóle otworzyli usta, bo mi, prawdę mówiąc, gdyby wam zrobić porządną dekomunizację poprzedniej kadencji, to tak na dobrą sprawę stracilibyście większość parlamentarną. Dziękuję bardzo.
Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę bardzo, jeszcze chwila, jeszcze moment. Nie, nie działa, tylko nie zdążył poseł, ale poczekamy. Panie pośle, już działa? Czy wszyscy już? Dziękuję. Głosowało 429 posłów, za 191, przeciw 233 osoby, wstrzymało się 5 osób. Sejm wniosek odrzucił. Bardzo proszę, pan poseł Marcin Józefaciuk.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, będziemy za chwilę głosować dwa projekty ustaw dotyczące sfery oświaty. Nie są to złe projekty, ale nic nie jest na tyle idealne, żeby nie można było tego poprawić. Ponieważ MEN notorycznie nie słucha wszystkich praktyków, a raczej nie bierze pod uwagę ich zdania, złożyłem poprawki jako wnioski mniejszości, co do których MEN ani na komisji, ani na sali plenarnej nie odpowiedziało merytorycznie, poza negatywną rekomendacją. Rozumiem zatem, że są one wartościowe i są poprawkami, a nie popsujkami. Te dotyczące ustawy o finansowaniu zadań oświatowych wspierają wydawnictwa niszowe i zapewniają grupom wykluczonym dostęp do jakościowych podręczników. Poprawki do drugiej ustawy dotyczącej małych szkół gwarantują pracownikom kontynuację zatrudnienia, uczniom zachowanie jakości kształcenia, a całej społeczności lokalnej ocenę skutków reorganizacji. Dziękuję.
Dziękuję. Pani posłanka Paulina Matysiak, niezrzeszona.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Składam wniosek o przerwę po to, żeby pan minister Dariusz Klimczak, minister infrastruktury, miał chwilę czasu, żeby przygotować odpowiedź na moje pytania. W ubiegły weekend w Pabianicach na dworcu kolejowym zginęła prawie 70-letnia pasażerka. Prawdopodobnie stało się to po godzinie 2 w nocy. Ciało w peronach na torze odkryto po godzinie 8. Chciałabym, żeby pan minister wyszedł i wyjaśnił, dlaczego przez 6 godzin nie zadziałały żadne służby, mimo że w tym czasie przejechało przez stację Pabianice 16 pociągów. To jest naprawdę bardzo poważna sprawa. Mieliśmy już do czynienia w ostatnich tygodniach z opóźnieniami, z odwołaniami. Mieliśmy problem z infrastrukturą, która po prostu się psuła, bo nie jest dobrze utrzymywana. Teraz dochodzi do wypadku śmiertelnego. Bardzo proszę pana ministra o to, żeby wyszedł i przedstawił nam informację w tym temacie.
Dziękuję bardzo. Pan wniosek przeciwny, pan poseł Mariusz Krystian, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Chcę powrócić do sprawy udziału ambasadorów obcych państw w obradach polskiego Sejmu, bo sprawa jest o wiele bardziej poważna niż to, co przedstawił pan poseł Sachajko. Okazuje się, że w dyskusji nad programem SAFE brał udział ambasador Niemiec, którzy z tego programu nie korzystają. W związku z tym jest pytanie, czy ambasador Niemiec pilnował, żeby Polacy zadłużyli się na niemieckich warunkach? Wracamy historycznie do XVIII wieku, kiedy ambasador Repnin i Stockelberg brali udział i kreowali ustawy w polskim Sejmie. Nie możemy dopuścić, żeby znowu było aktualne słowa Juliusza Słowackiego. Polsko, lecz ciebie błyskotkami łudzą, pawiem narodów byłaś i papugą, a teraz jesteś służebnicą cudzą. Nie można dopuścić do szargania polskiej suwerenności.
Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 434 posłów, za 204, przeciw 229. Wstrzymała się jedna osoba. Sejm wniosek odrzucił. Bardzo proszę panią posłankę Marcelinę Zawiszę z koła Razem. Bardzo proszę.
Szanowny panie marszałku, panie premierze, cieszę się, że pan tutaj jest. Może w końcu do pana dotrze, co się dzieje na Uniwersytecie w Siedlcach. W kwietniu 2025 roku poszła informacja medialna, jakie SMS-y wysyłał rektor Siedleckiego Uniwersytetu do swojej podwładnej. Proponował jej inne czynności seksualne, żeby poczuła się lepiej po szczepieniu. To tylko jeden z wielu SMS-ów, które wysyłał. Gdyby robił to wujek na weselu, powiedzielibyśmy, że jest obrzydliwą świnią. W jaki sposób możemy nazwać rektora uniwersytetu? Następuje zmiana rzecznika dyscyplinarnego, ponieważ ten pierwszy krytycznie ocenił rektora i tak całkiem przypadkiem został zmieniony na osobę, która już wcześniej orzekała pozytywnie w sprawie rektora. Nigdy nie będziesz szła sama, no chyba że chodzi o waszych kolesi. Zarzutów jest dużo więcej. Zapraszam media w sali medialnej. Za chwilę rozpocznie się konferencja prasowa pracowników Uniwersytetu Siedleckiego. Oni wyjaśnią, na czym polegają nieprawidłowości. Detektyw wynajęty przez rektora, żeby zbierał haki na tych, którzy się z nim nie zgadzają.
Dziękuję serdecznie.
Jak rozumiem, przeszłość w WSI zobowiązuje.
Dziękuję serdecznie pani poseł.
Minister rolnictwa Krajewski spotyka się z nim, jak gdyby nigdy nic.
Dziękuję serdecznie pani posłanko. Dziękuję serdecznie pani posłanko. Dziękuję bardzo. Pan poseł Mariusz Błaszczak, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, panie premierze.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoki Sejmie. Chcecie wiedzieć, jak będzie z pożyczką SAFE, którą uważacie za mannę z nieba? Rzucacie się na te pożyczki, nie mając w sobie za grosz refleksji, że Unia Europejska za chwilę powie: albo przyjmiecie nielegalnych migrantów, albo wstrzymają wypłatę. Albo stwierdzicie, że nie ma dwóch płci, tylko wiecie ile? 240 i z każdym dniem ta liczba rośnie. Albo wstrzymają wypłatę. Albo zgodzicie się na zmianę traktatów oznaczającą utratę niepodległości, albo wstrzymają wypłatę. Na tym polega warunkowość, na którą się zgadzacie. Chcecie zamknąć możliwości zakupowe Wojska Polskiego do wąskiego katalogu uzbrojenia, które wskaże Unia Europejska, zamiast korzystać z rozwiązań Prawa i Sprawiedliwości, które pozwalają pozyskiwać taki sprzęt, jakiego
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję serdecznie, panie pośle. Panie pośle, dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie, panie pośle. Przygotowuję się. Bardzo proszę, pan poseł Sławomir Ćwik, Polska 2050.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Panie pośle Błaszczak, ja nie wiem, dlaczego pan wolał brać kredyty w koreańskich bankach i kupować sprzęt w Korei, a nie w polskich firmach i finansować się w Europie. A przechodząc do wątku. Panie marszałku, wnoszę o zarządzenie minuty ciszy nad polskim rynkiem kryptoaktywów. Swoją decyzją pan prezydent zniszczył polskie firmy w zakresie rynku kryptoaktywów. Polskie firmy nie będą mogły akredytować się przed polskim organem nadzoru, a polscy konsumenci będą zdani jedynie na ochronę wynikającą z unijnego rozporządzenia Markets in Crypto Assets. Nie mamy polskich przepisów w tym zakresie i polskiego nadzoru. I to jest wina pana prezydenta i prawej strony sceny politycznej. Będziecie państwo za to odpowiadać. Pan prezydent w grudniu zapowiadał jeszcze wniesienie swojego projektu ustawy.
Nie no, skąd.
Ale widzę, że już się z tego wycofał, bo widzi, jaki to jest trudne.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Dziękuję.
Bardzo proszę, pan poseł Witold Tumanowicz, Klub Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Wzywam ministra spraw zagranicznych do tego, aby wytłumaczył, w jakiej roli wczoraj przysłuchiwali się naszym debatom ambasadorowie obcych państw.
W jakiej roli tu występowali, ponieważ już dzisiaj mamy komentarze właśnie ambasadorów, ambasadora Niemiec, który wyraża nadzieję na to, że będzie konkretna legislacja, konkretne wyniki głosowania na tej Izbie. Chciałbym wiedzieć, czy to będzie standardem teraz w polskim Sejmie, aby obcy ambasadorowie nadzorowali nasze prace, patrzyli, czy posłowie głosują tak, jak oni chcą. Chciałbym, żeby tutaj właśnie wyszedł minister spraw zagranicznych i wytłumaczył ten niebywały skandal.